Puls biznesu do słuchania.
Rok temu na wszystkich padł blady strach. Wydawało się, że dotknięcie w windzie guzika, który wcześniej dotykał ktoś, kto mógł mieć kontakt z kimś chorym na COVID-19, sprawi, że i my zachorujemy. Gdy wychodziłem w marcu 2020 biegać po pustych ulicach, od znajomych słyszałem, że jestem skrajnie nieodpowiedzialny. Po roku od tych samych ludzi słyszę, że dobrze, że dbam o siebie. W tym odcinku Pulsu Biznesu do słuchania nie mogło zabraknąć tego, byśmy zweryfikowali kilka faktów i mitów o COVID-19. Z pytaniami o to, jak tą chorobą możemy się zarazić, czy jest groźna i co zrobić, by nie zachorować, udałem się do Pawła Basiukiewicza, lekarza chorób wewnętrznych i kardiologa. Rozmowę zaczęliśmy od tego, czy rację mają ci, którzy mówią, że COVID-19 to zwykła grypa, czy ci, którzy mówią, że to śmiertelne zagrożenie.
Do tej pory jakby spór nie został rozstrzygnięty, bo w zasadzie jest to raczej spór ideologiczny, a nie merytoryczny. Ta choroba, czyli choroba wywołana przez wirusy SARS-CoV-2, średnio w populacji zbadanej, średnio, czyli we wszystkich miejscach, skąd były próbki pobierane, gdzie były wykonywane badania seroprewalencji, prowadzono ocenę śmiertelności, no ta choroba wywołuje śmiertelność u 0,23% osób zakażonych. Są oczywiście miejsca, gdzie ta śmiertelność jest niższa i są miejsca, gdzie ta śmiertelność jest wyższa. I trzeba zaznaczyć tutaj, że choroba wywołana przez tego wirusa w sposób gwałtowny, eksponencjalny śmiertelność wzrasta u osób starszych, powyżej 70 roku życia. To już jest kilka procent osób zakażonych umiera. Natomiast zasadniczo większość chorób, większość infekcji tak właśnie działa, że osoby starsze, które tak czy inaczej mają wyższe ryzyko zgonu, po prostu dotknięte przez jakiś dodatkowy czynnik chorobotwórczy, ciężej chorują. No to można tyle powiedzieć na temat śmiertelności. No to czy jest to grypa? No, grypa jest wywołana przez wirus grypy, przez wirus SARS-CoV-2 wywołana jest choroba, którą nazwaliśmy COVID-19. Natomiast klinicznie ona się jakoś bardzo nie różni od innej infekcji przeziębieniowej, która może wywołać śródmiąższowe zapalenie płuc, także o ciężkim przebiegu.
Co po roku wiemy, jak się zarażamy albo jak się nie zarażamy, bo pamiętamy, że ten początek, czyli marzec zeszłego roku, no to w zasadzie była obawa, że każde wyjście na dwór to jest dla nas śmiertelne zagrożenie.
Tak, rzeczywiście rok temu rozpętano panikę. Teraz chciałbym, znaczy pewnie oczekiwałbym, podobnie jak inni, że będzie dyskusja, dlaczego ta panika w ogóle wybuchła i straszono nas, że dotknięcie miejsca, które było dotknięte przez kogoś, kto wcześniej dotykał dokumentów, które były podpisywane przez kogoś, kto być może był zakażony, może być śmiertelne. Doprowadzono ludzi do stanu absurdalnego strachu. Wiemy, że ta choroba przenosi się drogą kropelkową i drogą aerozolową. Tak jak każda inna choroba przeziębieniowa czy grypopodobna, która jest wywołana przez wirusy zakażające drogi oddechowe. Można się zarazić inhalując zakażony aerozol Lub wówczas, kiedy ten aerozol lub drobne kropelki padną na śluzówkę na przykład oka, ale to już jest dużo, dużo mniej prawdopodobne. Zakażamy się tak jak każdą inną chorobą przenoszoną drogą kropelkową lub aerozolową, inhalując to, co osobie zakażonej wydostało się z dróg oddechowych. To nie jest nic nadzwyczajnego, zawsze tak było.
Od czego zależy to, że jedne osoby przechodzą tę chorobę bezobjawowo, a inne bardzo ciężko, inne średnio ciężko, no a niestety niektórzy umierają. Wiadomo coś na ten temat?
No to wszystkich czynników nie znamy, ale takie podstawowe są już bardzo dobrze poznane. Na pewno zależy to od wieku. Im ktoś jest starszy, tym ciężej przechodzi tę chorobę. Tak jak wspomniałem na początku naszej rozmowy, im starsza osoba, tym większe ryzyko, że umrze z powodu choroby wywołanej przez koronawirusa. Także osoby obciążone dodatkowymi chorobami, takimi jak nadciśnienie tętnicze, cukrzyca jest taką chorobą, która często towarzyszy ciężkiemu przebiegowi, otyłość bardzo pogarsza przebieg tej choroby, palenie papierosów, nikotynizm nałogowy, uszkodzenie płuc wyjściowe, uszkodzenie serca. To są takie czynniki, które pogarszają rokowanie. Generalnie, jakbyśmy chcieli powiedzieć tak w skrócie, to im ktoś bardziej stary i chory, tym ciężej choruje. Im ktoś młodszy, tym mniej ciężko choruje. I u ludzi właśnie młodych te przebiegi bezobjawowe czy skąpoobjawowe, bo to trudno powiedzieć, czy to jest bez czy skąpoobjawowe. Czasem kogoś przez 2 godziny poboli głowa i to są wszystkie jego objawy, więc osoby młodsze mają częściej właśnie taki przebieg tak zwany poronny, czyli skąpoobjawowy lub bezobjawowy.
Ale jakaś niewiadoma w tym wszystkim jest, bo również i młodzi ludzie czasami przechodzą tę chorobę bardzo ciężko.
Tak, dlatego powiedziałem na początku, że nie znamy wszystkich czynników, bo są rzeczywiście młodzi ludzie bez żadnych obciążeń, którzy chorują ciężko i potrafią przez 2-3 tygodnie chorować. Zdarzają się także kazuistyczne, ale zdarzają się przypadki zgonu ludzi 30-letnich bez obciążeń. To się zdarza. Bardzo, bardzo rzadko, ale się zdarza.
Czyli z tego wniosek, który pewnie naszych słuchaczy bardzo będzie interesował, jak się można chronić przed tą chorobą, no to po prostu dbać ogólnie o zdrowie, jak rozumiem.
Tak, <laughs> trzeba dbać o zdrowie. Im ktoś zdrowszy, tym ma mniejsze ryzyko ciężkiego przebiegu. Przed wszystkim się nie zabezpieczymy, musimy zachowywać się racjonalnie. Nie jesteśmy w stanie zabezpieczyć się przed śmiercią z powodu uderzenia pioruna. Podobnie jest w tym przypadku. No, musimy zachować się racjonalnie. Im ktoś zdrowszy, im ktoś lepiej dba o kondycję, tym ma mniejsze ryzyko zachorowania z powodu choroby koronawirusowej. Dodatkowo, jeżeli ktoś choruje, no to lepiej, żeby rzeczywiście został w domu, nie wychodził do innych ludzi i ich po prostu nie zakażał.
No właśnie, a propos dbania i o siebie i zostawania w domu, to jedną z metod przyjętych walki z koronawirusem są systematycznie wprowadzane lockdowny, chociaż nie zawsze są nazywane lockdownem. Jak pan sądzi, to jest dobra metoda walki z pandemią?
To jest absolutnie zła metoda walki z pandemią, to jest absolutnie zła metoda walki z czymkolwiek. To są środki tak zwane niefarmaceutyczne, środki ochrony, NPI. Do nich należy mycie rąk, wietrzenie pomieszczeń, promieniowanie UV, Maseczki, no i takie środki tak zwane socjal dystansujące, takie jak zakaz podróży, zakaz przekraczania granic, zamykanie interesów, zamykanie szkół, zakaz prowadzenia zgromadzeń i w końcu lockdown wszystkiego, tam dodatkowo izolacja osób podejrzanych o zakażenie, kwarantanna osób z kontaktu. I te rzeczy, tak zwane socjal dystansujące środki, które wymieniłem przed chwilą, to są środki, które niszczą tkankę społeczną. Nie ma żadnych dowodów, że one gdziekolwiek, czymkolwiek pomogły. Wystarczy sobie prześledzić porównanie Kalifornia versus Floryda. Zresztą była publikacja profesora Ioannidisa, gdzie on porównywał takie mniej intensywne środki niefarmaceutyczne z bardziej intensywnymi i tam nie było żadnych różnic w przebiegu krzywej epidemicznej w krajach. Te najbardziej drastyczne NPI, czyli środki socjaldystansujące, no to jest decyzja rządu. Rząd może wprowadzić dowolny zakaz, ma w tym wolną rękę i wprowadza w wielu krajach.
No, ale jednak liczba zgonów w ubiegłym roku w Polsce była najwyższa od II wojny światowej. No i zwolennicy lockdownów mówią, że no to jeśli przy takich obostrzeniach ona była tak wysoka, to jaka byłaby dopiero, gdyby lockdownu nie było?
No właśnie to jest założenie, że lockdown działa w sposób korzystny, ale lockdown nie działa w sposób korzystny i o ile jeszcze sam lockdown sam w sobie, na przykład w marcu czy kwietniu w Polsce nie wywołał zwiększenia ilości zgonów, aczkolwiek nie wiadomo, czy nie wpłynął z opóźnieniem, czy tam nie było jakiejś odległości od zastosowania tego lockdownu do tego, co się stało u nas na przykład w listopadzie. O tyle tak zwany lockdown służby zdrowia, czyli podobne środki wprowadzone już bezpośrednio w szpitalach, przychodniach, ta nadmierna izolacja, nadmierne, czasem zupełnie nieadekwatne procedury aseptyczne, dezynfekcyjne, rozdzielanie systemu COVID od non-COVID, zakaz odwiedzin w szpitalach, te wszystkie procedury, którymi byli obciążeni lekarze, w jaki sposób mamy się zajmować chorym, tak? Że mamy ograniczać diagnostykę, mamy ograniczać czas kontaktu z pacjentem, badać go w przyłbicy, kombinezonie, podwójnych rękawiczkach. Ten cały taki anturaż, który towarzyszy temu wirusowi, sprawiał, że leczenie i życie stało się nieznośne. I przyjdzie czas na analizy, natomiast wydaje mi się, że stąd wzięła się ta nadmiarowa ilość zgonów, że po prostu system przytkał się przez nieadekwatne procedury. Nasz system się zatkał i umierały osoby, które mogłyby przeżyć. Tutaj warto wspomnieć, jest taka kategoria zgony możliwe do uniknięcia i ta kategoria mieści w sobie choroby układu krążenia i choroby nowotworowe przede wszystkim. Na te choroby najwięcej ludzi umiera i tym chorobom można zapobiec i prawdopodobnie w okresie lockdownu był znaczny wzrost zgonów z tej przyczyny.
My jeszcze nie mamy dokładnych analiz.
Na koniec pytanie o szczepionkę, bo to jest coś, co wszyscy liczą, że rozwiąże ten trwający już od roku problem paraliżujący cały świat. Szczepionka nas uratuje?
Ludzkość nie była zagrożona. To nie jest tak, że ten wirus zdziesiątkuje populację i przeora ją i będziemy musieli się odradzać od korzenia. Natomiast bardzo dobrze, że pojawiła się szczepionka, która miejmy nadzieję, że będzie skuteczna długookresowo i możemy korzystać z dobrodziejstw medycyny. Więc powinniśmy, jak z każdego dobrodziejstwa, które wynalazł człowiek, powinniśmy korzystać racjonalnie. Racjonalnie to znaczy tak te środki z nich korzystać, żeby zyskiwały osoby, które mają najwyższe ryzyko ciężkiego przebiegu, czyli osoby starsze i osoby ciężko chore. Nie powinniśmy kwalifikować do szczepień grup niskiego ryzyka. Tutaj możemy się dyskutować, czy lekarze szczepić młodych, zdrowych na przykład, ale dlaczego szczepimy młodych, zdrowych nauczycieli? Nie rozumiem tego, albo służby mundurowe. No, zaszczepmy najpierw populację 60-70 plus, a potem możemy się zastanawiać, co robić dalej, czy szczepić, czy nie szczepić.
A fakty i mity o koronawirusie, o faktach i mitach o koronawirusie opowiadał Paweł Basiukiewicz, lekarz, kardiolog, specjalista chorób wewnętrznych. Bardzo dziękuję, panie doktorze.
Bardzo dziękuję, panie redaktorze.